O kurwa. Jest! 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 Ale strzelisko! Jest gold. <laughs> Jest gold, wreszcie. Wreszcie wychodziłem. Ach. Wreszcie wychodziłem. Wreszcie wychodziłem, moniara! No i co? Żono moja? Chyba kolejne goldzisko trafiłem. Siemanko. Jak widzicie, zima w pełni. Śnieg w lesie leży, ale to nie przeszkadza. Jak leży śnieg, można spokojnie kopać. Mamy pierwszy sygnał. Dla tych, którzy oglądali mój ostatni odcinek, powiem, że wróciłem właśnie na miejsce z ostatniego filmu. Kontynuuję poszukiwania na tym miejscu. Wpadło kilka ładnych moniaków. I pierwszym sygnałem dnia dzisiaj jest... Cóż jest pierwszym sygnałem dnia?
Jakiś mosiężny albo miedziany, stopiony odłamek. Tego tu jest dużo. Znajdowałem już poprzednio takie rzeczy i powiem wam, że tak sobie myślę, oczywiście mogę się mylić, ale podejrzewam, że może tu było coś w rodzaju, nie wiem, rozsadzenia jakiegoś działa, czy coś w tym stylu, bo kilka elementów, które znalazłem, to były takie części, tak jakby z obejmy, jakieś obejmy, czy coś takiego. Może znajdę jeszcze jakieś inne części, które bardziej mnie naprowadzą na dobry trop. I teraz dobra rada dla kolegów, którzy pytają często, gęsto o wybór miejscówki i tym podobne. Przede wszystkim, jeżeli macie jakąś fajną miejscóweczkę w lesie i odwiedzacie ją w lato, to wróćcie tam też w zimę. Dlaczego? Mniej krzaków, mniej liści, mniej roślin, które wyskakują na wiosnę, czyli pokrzywy, jakieś jeżyny, czy coś w tym stylu. I po prostu będziecie mieli większą możliwość przeczesania terenu, którego nie zrobiliście w lato, bo nie można było tam wejść. A jak traficie na fajną miejscówkę, to powiem wam, żniwa są nieraz naprawdę niezłe. Może wreszcie coś. Pół godziny i nic. Pół godzinki i nic na razie.
Jest moniaczek. Jest pierwszy moniak. I to będzie wielkość, mówi mi, że to jest boratynka. Bardzo dużo tutaj boratynek znajduję. Powiem wam, miejsce nie do przebrania, jeśli chodzi o boratynki. Tylko boratynka lubi, że tak powiem, uciec spod cewki. Trzeba bardzo ostrożnie chodzić. Maleństwo wielkości naszego grosza, ale nieraz piękne egzemplarze trafiam. Po wyczyszczeniu po prostu są piękne. Ok, pierwsza sztuka. I zobaczcie, kolejna droga taka zarośnięta. I mam sygnał bardzo głęboko. I może być coś fajnego wreszcie. Na to liczę. Wyskoczyło chyba. Jeszcze. Albo drugi sygnał. Jest. Jest. Piękna boratynka. Znowu. Śliczna. Niech wyschnie. Widzicie teraz? Leciutko zaniżony teren. Biegnie stąd. I to jest droga. Stary taki leśny dukt. Takie miejsca właśnie przynoszą takie efekty.
Kolejna boratynka, czyli mam nadzieję, że rozwiązał się woreczek z monetami. Szukamy dalej. O, no pięknie, zobaczcie, jeden sygnał, drugi sygnał, tam był ząg, bo metal, ale 24 talara. Piękny. Zaraz muszę wymienić baterię, ale monetka bardzo ładna. Śliczne sreberko. I kolejny sygnał. Bardzo króciutki. Coś tutaj mamy. Wyskoczyło. O. Jakby jakaś nabijka, część jakiejś nabijki może. Albo kolor. Raczej kolor. Ale niekompletna, bo chyba powinno być wkoło tego. Cały czas przy takiej drodze jestem. Zarośniętej, starej, leśnej drodze. I kolejny ładny dzwoneczek. Korzenie. Ale ładnie zagrało. Wyskoczyło. I co tym razem wyskoczyło?
Tu coś mam w tych korzeniach. Jest. Coś czuję. Spójrzcie, jak pięknie wyskoczyła. Kolejna boratyna. Tak? Myślę, że tak. Ale piękne miejsce. I widzicie, tutaj ten placyk, on się ciągnie tam dalej. Piękne miejsce. Piękne miejsce. I nie uwierzycie, ale w tym miejscu byłem co najmniej 20 razy w tych okolicach. I cały czas będę powtarzał. Nie ma przechodzonych miejscówek. Są tylko źle sprawdzone. Tutaj w tym miejscu akurat w lato nie było możliwości chodzić, bo dużo krzaków, dużo takich jednorocznych roślin typu pokrzywy czy coś i po prostu nie dało się. Teraz w zimę można wejść i spokojnie można sprawdzać teren. Jedziemy dalej. I tuż obok mam gdzieś tutaj sygnał. Wyskoczyło coś. Co tym razem? Upadło. Spójrzcie.
Kolejna, ale piękna. Jak wyschnie. Ach, piękna. Zobaczcie, jedna boratynka, druga boratynka. I tutaj cały teren trzeba w miejsce w miejsce sprawdzić. Uciekła znowu. Do ziemi chcę z powrotem. Ale niestety. I jak one wyschną, boratynka ma to do siebie, że jak leży w takim miejscu właśnie bez nawozów, to ona bardzo ładnie się zachowuje i ja pokażę wam, jak czyszczę boratynkę. Nieraz po prostu wychodzą w stanie nienaruszonym, tylko ta patyna. Ja usuwam tą patynę i monetka wygląda naprawdę rewelacyjnie. Kolejna boratynka. Zobaczcie, metr od siebie. I jeszcze tutaj sprawdzę to miejsce i podejrzewam, że może być jeszcze kolejny strzał. Kolejny ładny sygnał. Albo polmosik, którego chyba tylko jednego dzisiaj znalazłem. Mało śmieci tu w tym miejscu. Albo moniak. I widzę moniak. Tutaj. Boratyneczka chyba. No to jest takie właśnie miejsce. Na boratynki. Oczywiście. Najprawdopodobniej boratyna. Chociaż mogę się pomylić, bo to równie może być grubas. Też miał takie małe grosze. Nieraz się pomylę. I Królestwo Kongresowe 5 groszy jest takie sreberko. No ale pięknie. Cały czas krążę, słuchajcie, wokół tej drogi, którą wam pokazywałem. I moniaki będą wyskakiwać. Super. Ładny, króciutki znowu sygnalik. Podniosłem to coś.
Jest w tej bryłce. O, proszę. Odbite. A tu jest boratynos. Kolejny. Tak sobie leżała. Kolejna boratynka. No super. Okej, króciutka przerwa i idziemy dalej.